Cześć i czołem, z tej strony Wojtek. Witam Was w nowym roku akademickim. W tym roku w ogóle nie mam czasu, ale jakoś ten czas muszę wygospodarować, chociaż dlatego, bo to lubię. <laughs> I dzisiaj chcę powiedzieć troszeczkę o tym, jakie znamiona barwne są niebezpieczne, znamiona, które mogą zaniepokoić. I tutaj tak, mam taki ekran fajny, na którym jest skala. Tutaj jakoś w montażu dodam tą, żebyście ładnie to widzieli. No ale żeby nie przedłużać, są pewne cechy znamion, które po prostu powinny nas zaniepokoić, przez które, znaczy niektóre cechy mówią, że może być to stadium przed czerniakiem, które należy skonsultować z dermatologiem, lub nawet no, po prostu pierwsza faza lub sam czerniak, więc no, nie należy tego bagatelizować. I jedną z takich cech jest asymetria, a więc gdy te znamię jest takie jakieś no nierówne, nie jest na przykład okrągłe, no jedna strona jest większa, druga mniejsza, no to powinno nas zaniepokoić. Drugą rzeczą jest brak wyraźnej granicy, a więc gdy znamię jest takie nieregularne, takie no, rozlane, nie ma takiej, jak wiemy, są takie, na przykład możemy zauważyć pieprzyki, które są okrągłe, no mają wyraźną granicę. Gdy to znamię nie ma wyraźnej granicy, to również powinno nas zaniepokoić. Tutaj mamy również kolor, może trochę kolor, który no, różni się od reszty, a więc jeżeli znamię jest dwubarwne, a więc jeżeli znamię na przykład jest bezbarwnikowe w środku, jeżeli no po prostu ten kolor jest no różny w samym znamieniu, to powinno nas zaniepokoić i po prostu no, powinniśmy to też skonsultować z dermatologiem, no i na takie znamiona powinniśmy uważać. Czwartą rzeczą jest średnica. Tutaj skalą jest również, że średnica przekracza 6 mm. Tutaj mamy 1/4 cala, ale no 6 mm w Polsce, no to powinno to znamię nas zaniepokoić. Oczywiście znamiona mogą być duże i mogą być, no nie muszą być czerniakiem od razu, jeżeli są znamiona duże.
Ale powinno po prostu być to skonsultowane z lekarzem, najlepiej dermatologiem, ale są również inne cechy znamienia, które mogą nas zaniepokoić, bo to jest jakby skala podstawowa, a więc asymetria, granica, kolor oraz średnica, ale są również takie cechy jak ból znamienia, gdy znamię krwawi, też powinno nas zaniepokoić, gdy swędzi, też powinno nas to zaniepokoić, gdy jest owrzodzone, też powinno nas to zaniepokoić, gdy jest stan zapalny w okolicy znamienia. To wszystko powinno nas zaniepokoić i no, z wszystkim powinniśmy tak naprawdę pójść do dermatologa, ponieważ czerniak to jest jeden z takich nowotworów, którego pierwsza faza jest praktycznie w 100% wyleczalna, jeżeli się usunie to znamię. No i to <laughs> dlatego warto wykorzystać wszystkie możliwości, jakie daje medycyna, ponieważ no, w późniejszej fazie czerniak jest no trudniejszy do wyleczenia, a czasem no, po prostu nie da się go wyleczyć. Dlatego tak ważne jest, żeby po prostu patrzeć na swoje znamiona, nie tylko na rękach, nie tylko na tułowiu, ale również na stopach, na kończynach, pod paznokciem może być jakieś znamię czerniakowe tak naprawdę, może być bezbarwne, no i na oku może być, tak jak mówiłem w materiale o ciekawych nowotworach. No i tyle. <laughs> To powinno nas taka, no powinniśmy być uważni, jeżeli myślimy o znamionach, to są właśnie te cechy, które powinniście wiedzieć. No i tyle. <laughs> No, przepraszam, że tak troszkę nie było, ale materiałów, ale no, miałem wrzesień, który zdałem, miałem też, no chciałem odpocząć. No i teraz mam dużo nauki, bo na trzecim roku mam farmakologię, patomorfologię, patofizjologię, a więc takie rzeczy, które są bardzo ważne, które uważam, że osobiście chcę się nauczyć, chcę się dobrze ich nauczyć, żeby być dobrym lekarzem, żeby jak najbardziej potrafić, umieć pomóc no, pacjentowi. No i tyle. Zostawiam Was, miłego dnia, trzymajcie się i no i jeszcze Wam to pewnie jakoś wyślę w opisie. Trzymajcie się. Hej, hej!